Siemano YouTube. Kolejny, bardziej techniczny film dla osób zainteresowanych szczegółami, jak wyglądają same przygotowania, a konkretnie omówimy sobie opis przypadku, mojego przypadku w tym wypadku, ale tutaj się wszystko zrymowało, jak wyglądał Peak Week, czyli ostatnie 7 dni do zawodów i tutaj wiem, że te zmiany były opisywane już na filmach, na dzień przed startem, 2 dni przed startem i tak dalej, ale postanowiłem, że dobrym rozwiązaniem będzie zebrać to wszystko w taki jeden krótki materiał, żebyś mógł po prostu zobaczyć w praktyce, jak to dokładnie wygląda, jak te zmiany zachodzą i że cały proces nie wnosi żadnej jakiejś magii, dużych manipulacji, tylko są to przemyślane, stopniowe decyzje bez jakichś większych zawirowań. Także z racji tego, że wyjście na scenę było w niedzielę około 9:30, no to pik zaczęliśmy również w niedzielę w tygodniu poprzedzającym, czyli niedziela 5 października. Był to pierwszy dzień Peak Weeku i tutaj będę się odnosił do komunikacji z AJ-em, jak to wyglądało. Także w pierwszy dzień Peak Weeku waga wyniosła 190,8 funtów rano. I tutaj też będzie wlatywał przelicznik w kilogramach, ponieważ wiem, że może to być nieco mylące. I tutaj też również wlecą zdjęcia sylwetki, jak ta sylwetka wyglądała. Był to raport poranny, czyli wysłany koło 4 i wtedy zaczęliśmy tak naprawdę wprowadzać pierwsze zmiany. Także jeśli chodzi o ten okres na 7 dni przed startem, no to niedziela był to wykonany trening pull na normalnej jeszcze objętości intensywności i makro wyglądało następująco: 300 gramów białka, 350 gramów węglowodanów i 55 gramów tłuszczu, czyli zwiększyliśmy do makro normalnego dnia treningowego o 50 gramów węglowodanów i 5 gramów tłuszczu. Natomiast objętość jedzenia, warzywa, owoce, podaż soli, płynów, nic tutaj nie zmienialiśmy. Z innych rzeczy kroki były zmniejszone na poziom 7,5 tysiąca z 10 tysięcy i brak bezpośredniego cardio. Także tak wyglądał pierwsza taka wprowadzana zmiana. No i tutaj też były zalecenia, żeby zdjęcia wykonywać rano na czczo i zdjęcia po treningu. Także potem w raporcie poniedziałkowym przesłałem już zdjęcia wykonane po treningu w niedzielę, jak i te zdjęcia właśnie w poniedziałku na czczo. Także tutaj wlecą teraz pierwsze zdjęcia właśnie te niedzielne po treningu. Na nich waga wyniosła 192,1. To były zdjęcia z 10:14, około 45 minut po treningu, 3,5 godziny po posiłku przedtreningowym i łącznie miałem tutaj po prostu porannego szejka białkowego, posiłek pre-workout, czyli kleik z izolatem i gorzką czekoladą, węglowodany intra-workout i łącznie było to 129 gramów białka, 180 gramów węglowodanów, 19 gramów tłuszczu, 3 litry płynów i około 5 gramów soli.
Trening był dość dobry, wszystko weszło jak powinno i czucie mięśniowe również było dobre. I tutaj jeszcze dalej drugi zestaw zdjęć, czyli zdjęcia poranne. Z poniedziałku waga z rana wyniosła 189,7 i był to pierwszy dzień, kiedy właśnie wstrzeliliśmy się z tą wagą poniżej 190 funtów. Tak podejrzewaliśmy, że właśnie jakiś taki jeden dzień prepa się pojawi, no i to był właśnie ten dzień. Sylwetka była na pewno bardzo płaska, ale tak jakby na ten moment nie ma to znaczenia, ponieważ wiem, że to jedzenie będzie cały czas zwiększane, także była od razu szybka reakcja. Trening tego dnia to były już ostatnie nogi przedstartowe, czyli nogi na devolume, 1-2 powtórzenia w zapasie i kolejne zwiększenie kaloryki, czyli plus 25 gramów węglowodanów i plus 5 gramów tłuszczu, czyli tych węglowodanów było 375, tłuszczu 60 i białko na stałym poziomie 300 gramów i dodatkowe węglowodany umieszczałem już typowo w takim oknie okołotreningowym, zwłaszcza że nogi są słabszą stroną sylwetki, no to tym bardziej zależało mi, żeby od razu po treningu też te węglowodany uzupełnić. Brak zmian, jeśli chodzi o warzywa, objętość posiłków, owoce czy sól i podaż płynów i kroki na poziomie 7,5 tysiąca dalej bez bezpośredniego cardio. Także tak wygląda właśnie ten raport poniedziałkowy. We wtorek tutaj akurat pierwsza seria zdjęć były wykonane po treningu. Waga 191,9, około 8:10, 70 minut po skończonym treningu i około 3 godziny po posiłku przedtreningowym. Tutaj sylwetka wyglądała dużo lepiej niż z rana, ponieważ była bardziej wypełniona. No i tutaj miałem po prostu jeden posiłek przedtreningowy, łącznie 64 gramy białka, 163 gramy węglowodanów, 16 gramów tłuszczu, 2,3 litra płynów i około 2 gramy soli. Także tutaj też, żeby pokazać, jaki feedback przesłałem, po prostu też nawet dla swojej kontroli warto zapisywać, ile faktycznie danych makroskładników zjedliśmy, ile płynów, ile soli, żeby też potem móc właśnie te dane wykorzystać podczas wchodzenia w Peak Week. I tutaj drugi zestaw zdjęć to były zdjęcia na czczo. Waga wyniosła 190,5 funta. Mimo wzrostu jedzenia trawienie było naprawdę dobre. Sen był również wręcz o dziwo bardzo dobry, ponieważ ostatnie dni właśnie przed Peak Weekiem bywało z tym różnie, ogólnie ostatnie tygodnie. I tutaj mimo, że tych wybudzeń też było sporo, jak na takie normalne warunki, to spało się bardzo, bardzo dobrze. Także tutaj jeśli chodzi o czas na 5 dni do startu, był to dzień nietreningowy, natomiast węglowodany były na poziomie aż 350, czyli 150 gramów więcej niż w normalny dzień bez treningu, tłuszcze na poziomie 80 gramów i białko na poziomie 300 gramów. Brak zmian, jeśli chodzi o objętość jedzenia, warzywa, owoce, brak zmian, jeśli chodzi o płyny, podaż soli, także to było wszystko utrzymane na stałym poziomie, czyli płyny około 6 litrów łącznie i sól około 10 gramów łącznie, kroki na poziomie 7,5 tysiąca i mimo że był to dzień bez treningu, to nie było to już cardio.
Brak dalszych zmian. I jeśli chodzi o kolejny raport, to był on już wykonywany w środę. Z rana waga wyniosła 190,8 funta i to był to jeden z moich ulubionych wyglądów sylwetki, żeby to jakoś określić, ponieważ czułem się dobrze, sylwetka wyglądała dobrze, była dość sucha, wyraźna, niekoniecznie nabita, ale w pozach wyglądało to dość dobrze. I jeśli chodzi o wprowadzane zmiany, to znowu podnieśliśmy kalorykę, węglowodanów było aż 425, 60 gramów tłuszczu, 300 gramów białka i wykonywałem wtedy ostatni trening całościowy góry na The Volume. Brak zmian, jeśli chodzi o podaż płynów, soli, objętości posiłków, wszystko jest utrzymane cały czas na normalnym poziomie i 7,5 tysiąca kroków bez bezpośredniego cardio. Potem raport czwartkowy, pierwsza seria zdjęć to były zdjęcia po treningu środowym. Ważyłem tam 194 funty, było to około 14:10, około 70 minut po treningu, 3,5 godziny po posiłku przedtreningowym byłem już dużo, dużo pełniejszy i cały trening też wyszedł dobrze, bez zarzutu, chociaż no dziwnie było <laughs> wykonać trening tak późno, ponieważ zwykle byłem przyzwyczajony do treningów około 6, a to akurat ze względu na studia ten trening był wykonany około 12, także dość późna <laughs> pora na wykonanie treningu. I przed tymi zdjęciami miałem łącznie aż 3 posiłki, co złożyło się na sumę 192 gramów białka, 334 gramów węglowodanów, 41 gramów tłuszczu, około 4 litrów płynów i 8 gramów soli. No i drugi zestaw zdjęć to były zdjęcia właśnie poranne czwartkowe, waga 191,4, czy obudziłem się już pełniejszy, nie jakiś maksymalnie nabity, ale w każdym razie waga przestała wpadać. I to już wstępnie zaczynaliśmy określać plan, jak będzie wyglądał sam dzień startu pod kątem posiłków i decyzja na 3 dni przed startem na makro to 450 gramów węglowodanów, 60 gramów tłuszczu i białko spadło na poziom 250 gramów, żeby jeszcze bardziej wspomóc trawienie. Mimo że problemów z tym nie było, to po prostu akurat taka decyzja tutaj zapadła. Brak zmian, jeśli chodzi o płyny, podaż soli, objętości posiłków i tak dalej. 7,5 tysiąca kroków i bez cardio. No i potem kolejny raport to już były zdjęcia 193 funty po dwóch posiłkach, 120 gramów węglowodanów, 53 gramy tłuszczu, przepraszam, białka i 15 gramów tłuszczu. Dwa takie posiłki i łącznie było to 240 gramów węglowodanów, 106 gramów białka i 30 gramów tłuszczu, około 2 litry płynów i 3 gramy soli. Także to było wykonywane w dzień bez treningu, ale chcieliśmy zaobserwować, jak ta sylwetka po dwóch takich posiłkach będzie wyglądać i wyglądało to właśnie dość dobrze. I raport piątkowy w dzień wyjazdu z rana na czczo waga wyniosła równe 190,0 funta. Również tutaj cały czas przełęcz Przeliczniki w kilogramach będą się pojawiać. Dużo gorszy sen, prawdopodobnie związany z jakąś ekscytacją z wyjazdem, no ale mimo wszystko na trening poranny push trzeba się było zebrać i ten trening wyszedł dość dobrze, wiadomo, był to prosty trening, też jakieś urywki wleciały na filmiku właśnie na 2 dni do startu, także ten filmik też już jest dostępny na kanale i z racji tego, że sylwetka była mocno wypłaszczona, węglowodany podnieśliśmy do poziomu 500 gramów, tłuszcze stały poziom 60 gramów i białko na poziomie 250, kroki zeszły na poziom tylko 5000. Zostało ono trochę przekroczone z powodu wydłużonego dnia o 8 godzin, opóźnień na weryfikacji, także było tam lekkie zawirowania, ale o tym już wspominałem w innych filmach. Także tak wyglądał już plan przed wjazdem. No i tutaj już padł konkretny pomysł na to, jak te posiłki powinny wyglądać i na dzień startu zaplanowaliśmy dwa posiłki przed wyjściem, czyli 100 gramów klejku, 20 gramów izolatu, 20 gramów masła i drugi posiłek ostatni przed wyjściem to 75 gramów klejku, 20 gramów masła orzechowego i 20 gramów izolatu. Także tak to wyglądało. I te posiłki faktycznie takie w dzień startu zostały, tylko sobie dostosowaliśmy pory i posiłki i od razu też mieliśmy plan na makro na cały dzień startu, czyli 500 gramów węglowodanów, 60 gramów tłuszczu, 250 gramów białka, żeby nie było żadnego zgadywania. I też burger, tego typu rzeczy niestety nie wleciały, ponieważ nie jest to jeszcze na to czas. Odpoczynek przyjdzie po zakończeniu sezonu startowego, a nie jeszcze teraz. Także tak z grubsza wyglądał pik do momentu wjazdu. Wieczorny raport tam na miejscu z mieszkania, gdzie waga wyniosła 189,7 funta, czyli zleciałem jeszcze wagowo przez cały dzień podróży, ponieważ mimo że płyny były utrzymane na normalnym poziomie, może dodatkowo też jakiś stres, dłuższa przerwa przed posiłkiem, także tam po prostu wykonane zdjęcie, żeby wiedzieć, jak to wygląda. No i potem kolejnego dnia przez te wszystkie opóźnienia waga była praktycznie identyczna jak na tych zdjęciach z wieczora, sylwetka była płaska, brakowało w niej konkretnie życia, więc padł od razu plan działania na sobotę, czyli dzień do startu: 700 gramów węglowodanów, 60 gramów tłuszczu, 200 gramów białka. Białko zeszło jeszcze niżej po to, żeby maksymalnie wspomóc trawienie przy większej ilości węglowodanów. Bez problemu przerabiałem już takie ilości węglowodanów z białkiem na poziomie 300 gramów w okresie masowym, no ale tutaj też nie chcieliśmy ryzykować, żeby jakoś rozpychać niepotrzebnie talię. Ograniczona to już podaż warzyw, owoców do minimum, też objętość była mała, więc głównie był to po prostu klejk, izolat, masło orzechowe i pieczywo bawarskie w jednym posiłku. Kroki ograniczone do 5000 bez cardio i ostatni trening był wykonany z rana, pull the volume na siłowni Burneika Gym, także to też wleciało. I tutaj jeszcze Zdjęcia wykonane po powrocie z tego treningu 191,4 funta, również przelicznik gdzieś wleci. Sylwetka była już nieco pełniejsza, wyglądało to dużo lepiej niż z samego rana na czczo, więc wszystko tutaj wyglądało dobrze. No już sobie dopracowaliśmy ostatni plan działania na niedzielę. W niedzielę wstałem z wagą 192 funty, czyli najwyższa waga praktycznie ranna tego tygodnia. Sylwetka była dużo bardziej nabita, także już to prezentowało się znacznie lepiej. No i potem już sobie rozplanowaliśmy po prostu posiłki na dzień startu, tak jak to wyglądało wcześniej w piątek i między wyjściami w poszczególnych kategoriach to po prostu był jakiś łyczek wody i po starcie już powrót do normalnej rutyny, normalnych posiłków i dokręcamy formę dalej, żeby przy kolejnym wyjściu zaprezentować się w jeszcze lepszej wersji, wyciągnąć wnioski i zastosować się do nich. Także jeśli masz jakieś konkretne pytanie co do przebiegu Peak Weeku, jak to dokładnie wyglądało lub chciałbyś właśnie jakiś konkretny aspekt poznać, koniecznie pisz w komentarzu. No i myślę, że taki film z Peak Weeku jeszcze powtórzymy za jakiś czas, ale o tym wszystkim niebawem. Także obserwuj na Instagramie, ponieważ tam pojawi się informacja, co to za start, kolejny się szykuje. Na razie.